Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony JakoTako i jesteśmy w następnym odcinku z Outlasta. Skończyliśmy w tym odcinku. Jest godzina yy, trzydzieści minut po północy, tak więc jestem yy, totalnie zrypany. Yy, I no, skończyliśmy w tym momencie, yy, w tym miejscu. Tak, tam jak sobie płynęło wszystko, to no, to w sumie, to w sumie nas tam spotkało. Yy, co nas tutaj będzie czekało? Albo co nas tutaj czeka? Się przekonamy zaraz. Założę się, że to nas właśnie będzie czekało. No właśnie. No to fajnie. Eee... O. O, super. O, u. Słyszę go. Idzie. Grubcio. Biegnie ze swoimi łańcuchami przyczepionymi do swoich dżadżecz. Dżadżecz. Smoczy dżadża. Halo, halo? Panie Grubcio? Idzie. Albo nie? Hmm. Hmm. Hello? Tam się w ogóle ruszają te zwłoki. I don't like that. Hmm. Pytanie brzmi, gdzie on zniknął? Tutaj zniknął. A ty, ty, za gruby jesteś. Coś mi na telefon brzdąknęło. Tak, nie wiem, czy on mnie gonił, czy nie. Tak, chyba gonił mnie. Ha, i co, grubasie? A, idzie uśmiechnięty, patrzcie, jak się uśmiecha. Kici, kici. O, jaki Voldemort. Voldemort po tygodniu w Rosji. Rar. I co teraz robisz? Ha? Ha? Sikso jedna. No. Suck my pipi. O, tutaj mam jakichś delikwentów. Hmm. Wygląda to nieciekawie. Dzień dobry. O, przeszkadzam?
Did you bring your ducky?
Yeah. I have one here. Here you go. Here you go.
There you go. <laughs> We clean your belly, clean your arms. <laughs> Every little crevice.
Until we find that key. I know one of you babies has it. <laughs> There we go.
Okej, zostawmy ich może. Kolega odpoczywa zdecydowanie po tej imprezie. O, tu możemy sobie odkręcić wodę. Coś czuję, że kolega nas znielubi za to, że odkręcamy wodę. Okej. A może jednak nie? Mamy krzyż, dobra. Dobry znak, dobry znak. Dzień dobry.
No complaining now. We have to wash every little part.
<laughs> Dzieciątkiem? O, oh, fuck.
Who's a clean baby? Who's a clean baby?
He's a good boy.
You are.
To ja na to nie patrzę. By, ogólnie YouTube mi zdemonetyzował każdy odcinek z Outlasta. Dosłownie każdy. Kiedy poprzednie, czyli pierwszy odcinek na przykład był monetyzowany e, i któryś tam jeszcze. Teraz każdy jest zdemonetyzowany. <laughs> Takie trochę lol. Dobra, puścimy chyba wodę. Idzie tu. Poczekajmy sobie w tej dziurze. No i co teraz zrobisz? No, idź sobie. Voldemort. Czy nie widzę, czy jak? Lol. Ale ma ryj. Wygląda jak świnka, no. Mnie tu nie ma. Nie widzisz mnie. Jestem niewidzialny. No i idź sobie. Dobra, skręci, czy co? Nie, idzie prosto chyba. Tam są jakieś drzwi, czy coś? Nie widzisz mnie. Nie widzisz mnie, nie ma opcji. No powiedz, że tu nie wrócisz teraz. Cholera jasna, no nie. Skręć, skręć tam. O, może skręci? Skręca, dobra.
Mało się odzywam, bo jakby nie chcę dostać od niego w pierniczu. Dobra. Powinno być easy teraz, nie? Tak mi się zdaje. Co my tu mamy? On tu może wejść, nie? Chociaż tutaj tak po prostu sobie stanął poprzednio. Przez tą muzykę i przez jego... <gasps> Nic nie słyszę. O. Nie, tu nie ma. No, o, o, o. Nie widzi mnie, co nie? Chyba. Czy to jest dźwięk tego, jak sobie idzie daleko? Daleko, daleko stąd? Najlepiej na jakąś emeryturę? Hmm. Chyba tak. Poszedł sobie na emeryturę. Dobra. Przez chwilę mamy wolne. Chociaż on zaraz tutaj wróci, nie? Serce naszego bohatera teraz bije mocniej, więc wydaje mi się, że to znaczy, że zaraz tutaj przyjdzie. O. Wiedziałem, że to jest znak. Słyszycie? Teraz bije co sekundę, nawet mniej. Co pół sekundy bije ten. Nie, parę razy na sekundę bije. Serce. Znaczy, że im szybciej bije serce, tym bliżej jest przeciwnik. Dobrze wiedzieć. Nie wiedziałem tego wcześniej, szczerze mówiąc. Muszę iść tam. Chyba.
Którędy on będzie szedł? Tutaj? Nie, tu idzie. Ojoj. No, dobrze, że mnie nie zauważył. Bez głupi. Haha. Bye bye. Debil. Typowy. Półgłówek. Czy to odblokowało wodę? Dwa zawory. Mhm. Okej, czy jak sobie pójdzie tam, to wtedy będę mógł... Kurde, a długo to mi zajmie. Mam dziwne palce kwadratowe. Dobra. Ojej, dobra. Jego plecy tylko. Nie ma mnie tu. Nic nie słyszałeś. Nic nie słyszałeś, nie ma opcji. Byłem cichy jak mysz. Dobra, sprawdźmy, czy tutaj jest jakaś bateria. Albo jakieś dokumenty. Chyba nie ma tutaj baterii, ani dokumentów. Tak więc wejdźmy sobie tutaj do tych walwów. I sobie otwórzmy walwa. I nasz kolega tutaj zaraz przyjdzie. No, już go słyszę. Mogłem w sumie wyjść tam z tego, z, z tego pokoju i tam przejść sobie po prostu za półkę i wyjść. Jak on tutaj będzie właził. Wchodzisz tu, nie wchodzisz? Co się nie zdecydował? Takie, a, oszczędzę te drzwi. Ty no idzie sobie chyba. No. Stoi za tymi drzwiami i słyszę, jak sapiesz, gościu. Dobra, serce zwalnia.
Hmm. Nie wiem, gdzie on poszedł. Wolę się schować. Idzie tu. Biegnie. Cholipcia. Moja kamera jest w ogóle niezniszczalna. <laughs> Przesiąka mi szafka, come on. O. Nie ma tutaj nikogo w szafce. To jest gdzie on poszedł? Stoi tutaj. Serce nadupca ciągle, więc... Ja do tego nie! O, uff, myślałem, że jest obok. He, fryer. Dobra, gdzie jest ta pieprzona kuchnia? Gość tutaj w ogóle ławką dostał w łeb, tutaj ciała jakieś leżą. To jest ta kuchnia. Nie. Zaraz, wait, what? A tu jest. Słaby jumpscare. To nie był ten sam gościu, który mówił, że mogę sobie wyjść przez kuchnię? Gościu, najpierw mi pozwalasz, teraz mi co? Bijesz mnie? Nie pozdrawiam. Fajna ta kuchnia, ogólnie sanepid powinien tutaj zawitać. O. Zęby? Nie, palce. Mm, pysznie. O.
A nie, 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 nie przeczytałem tego? Trager ten chory popierdo, nieważne, obciął mi palce, torturował wielu pacjentów, właśnie mm, kolejną osobę, nic nie mogę zrobić, bełkocze jak jakiś popiep, no. Ni to urzędas, ni to prezesik, pewnie w bagażu swojego Audi wozi kije do golfa. Głowę pozost... Głowę? Pozostałe palce daje... <laughs> A, no tak, głowę. Pozostałe palce daje, że był w murkow jakąś szychą, zanim jeszcze bardziej padł mu na mózg. Chcę się stąd wydostać, chcę z powrotem swoje palce. Chcę wiedzieć, jak Trager żegna się z tym światem. Niech spłonie. A to już wiemy chyba. Palce. Jak już wspomniałem, i elać ten psychiatryk. Przynajmniej nie straciłem wszystkich palców, no. No, chciałeś palce? Masz palce. No, zabierz sobie parę. I tyle, ile tam ci brakuje. O, dzień dobry. Coś my tutaj mamy? Nie? Smutne. No dobra. No, wygląda jak randomowa twarz. Ta noga nie pasuje do reszty ciała, coś mi się tak wydaje. O, Coca-Cola. Skacz. No dobra, wiecie co? Wydaje mi się, że będziemy zaraz kończyć ten odcineczek. Bo nie wiem w sumie ile go już robię, ale... No, trochę już mi to zajmuje. O, widzę, że... O, proszę, mamy wyjście w końcu. Ciekawe, czy jakbym tutaj zszedł, to bym mógł tutaj wrócić, czy nie? No. To na zewnątrz wyjdziemy już w następnym odcinku, tak więc bardzo dziękuję wam serdecznie, bardzo dziękuję wam serdecznie. Dziękuję serdecznie wam. Co tam krzyczy do mnie? Jakiś duch mnie wzywa. Dziękuję serdecznie wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się odcinek spodobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapeczki, subskrypcji i wbić na kanał Discordowy, serwer Discordowy, serwer Discordowy, który jest w opisie. I to w sumie tyle. Dzięki i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.